Siema widzowie, rozpoczynamy vloga. Jestem w znanym wam pokoju. Przyjechałem wczoraj do Pawła i dzisiaj jedziemy na wakacje. Jest, jaki dzisiaj jest dzień? Nie wiem, jaki dzisiaj jest dzień. Dziewiąty jest, tak. Dzisiaj jest dziewiąty, czwartek i jedziemy do Kołobrzegu. Taki krótki vlog wam zrobię. Nie wiem, ile będzie trwać, bo nagrywam go telefonem i zmontuję go na telefonie. Jest to eksperyment, zobaczymy, jak będzie. Po prostu nie mam filmów na zapas wszędzie, więc taki vlog wam nagram, że gdzieś tam po prostu jedziemy i takie kilka kurde ujęć z telefonu, bo można. Więc dzisiaj podróż do Kołobrzegu. Tutaj jest, proszę Państwa, moja walizka. Jest piękny custom, prawda, z Wojan Teamu. Tu pięknego takiego Wojana mam. No i chcę więcej takich naklejek zrobić, żeby, prawda, żeby była taka fajna, ładna, piękna. Halo widzowie, wstaliśmy. Zapomniałem powiedzieć, że jest piąta. No teraz już kurde, teraz już jest 5:50, ale jak nagrywałem poprzedni ten, to była 5:30.
30. 5:30.
A my się zbieramy teraz i jedziemy. Pozdro. I klik. Cięcie. Widzowie, nie uwierzycie w moje szczęście, ale ten człowiek...
Co z tego, że jest 5 rano? No muszą być emocje, rozumiesz to?
No dobra, dobra.
Proszę bardzo, to jest prezencik na walizeczce. Właśnie pokazałeś, że na walizeczce zbierasz.
Będzie klejone.
I w sumie ja też bym sobie mógł walnąć.
Tylko, no dawaj, rób customa. Rób customa, normalnie też walisz sobie.
Let's go.
O kurde, <laughs> będzie custom.
Nie patrzcie na ten syf. Gdzie my tu mamy naklejkę?
Dobra, dawaj już.
O, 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 o. Mamy to.
Let's go, kurde, naklejka z Palion Team, kurde.
Let's go. Custom.
I dawaj, klej.
Już masz tytuł. <laughs>
Robimy customy z Palionem, to jest tytuł. Custom walizki. I robię sobie miniaturę taką.
O kurde, nie, dobrze leci.
Dobrze leci, dobrze leci.
Żeby pomalutku. No.
Pierwszy raz nagrywam telefonem vloga, chłopie, ale nie ma nic lepszego.
Nie, nie ma co się spinać. O.
Dawaj, dawaj, jest sklejone, uwaga.
Gdzie? Na samym środku, bo to jest lew.
No tak, bo to jest jeszcze twoja walizka, nie?
Pod światło. Pod światło musi być. Tu?
No ja, to chłopie, ja bym, no, to jest to, to jest to. To jest to. Tak to musi być.
Czekaj, bo to trzeba idealnie wymierzyć.
Tak to musi być. Ja pierdzielę. Człowieku. Przecież ta walizka to w tym momencie jest... Chłopie, jak ja bym ją znalazł w pociągu, to bym ją ukradł. Przysięgam. To bym ją ukradł. No teraz i też tak fajnie to się zrobiło na tym, na bokach.
Zarąbiste. Taki był plan.
Że kurde, wygląda, jakby to było zaplanowane.
Taki był plan właśnie.
Zajebista jest ta walizka teraz. No jest świetna.
No. Też możesz taką mieć.
I zaraz sobie nakleję. I też na środku, bo to nie ma lepszego miejsca na to chyba.
Też możesz taką mieć. Musimy iść na dół.
Gdzie? Kurde, tu? No to tak w sumie tu by pasowało, chociaż tutaj ja mam najgorszą walizkę pod to, ty już nagrywasz. Ale ujęcia, kurde, idealne. Albo tu, kurde, patrz to. Widzisz to? Serio to nagrywasz?
Patrz.
Ja nie mogę tego montować. Znaczy to jest tylko wyrzucam się.
Ja wiem.
Patrz, patrz, walę tak jak ty, kurde, w tym miejscu, rozumiesz? Tylko ja mam gorszą walizkę, nie wiem, czy to wytrzyma.
Dawaj.
Mam nadzieję, że da radę.
Musisz idealnie to wpasować w te krawędzie.
Damy radę, damy radę. O kurde, to tak się nie uda na tej walizce. No, ale dobra, no.
Jak coś dostaniesz nowego.
No, jakoś to będzie. Widzowie, jakoś to będzie. Czuję, że tu mi się później to powbija jakoś czy coś, ale póki co piękny custom. Wojan Team, Palion Team. Let's go. Wielka podróż przed nami. Mamy Ubera. Jedziemy. Pozdro. Smacznego, widzowie.
Zdrowie.
I teraz uwaga, przejście. O kurde, nie zrobiłem cięcia. Siema widzowie, jesteśmy już w pociągu i tam jest, patrzcie, kto tam jest, uwaga, zoom na niego. O, nie można zrobić zoomu na telefonie? O kurde.
Marek. Marek. <laughs>
Jedziemy do Kołobrzegu, pozdro. 2 godziny podróży za nami. A ile przed nami?
6 ponad.
6 godzin ponad. Widzowie, jest ciężko.
Nie chce mi się.
Czekaj, czekaj.
Marek.
Dziubnę go w oko. Wow. Vlog tu jest.
Cinematic.
Siema widzowie, jesteśmy już w hotelu. Dojechaliśmy na miejsce i już zbliżamy się ku końcówce tego filmu, bo dzisiaj po prostu jest film z tego, że tutaj przyjeżdżamy. Widzowie, jesteśmy w restauracji, kupiliśmy se żarcie. Dzień dobry, Marek, kupisz loda?
Co? Jakiego loda? O czym ty gadasz? Szczypek, proszę cię.
Dlaczego nie kupisz loda?
Słuchajcie, niestety nie kupię tego loda, ponieważ jest on może smaczny. Wydaje się wam, że trzeba by było zaspokoić tą pokusę, ale nie, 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 nie tym razem. Oni mnie nie nabiorą. Tutaj smaczne gałki, ten, a cena? 20 zł. Zaraz, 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 jeszcze raz to powtórzę. 20 polskiego złotego? Nie, idziemy do innego sklepu. Czego? Czekajcie, chwila, weź cięcie i...
Tu nie ma cięć, tu nie ma cięć.
A, to czekaj, to sekunda, to po prostu lecimy do następnego sklepu z lodami. Pozdro!
Widzowie, robimy opening pokoju. Tu mamy barek. Tu mamy łazienkę, w której ładnie pachnie. Jest łazienka. Marek, chcesz coś powiedzieć do kamery?
Halo, siemaneczko. Uuu, jestem ja.
Nie widzę teraz podglądu, ale dobra. Jest z nami też Dave.
Cześć, jak wam się podoba pokój?
No, możecie napisać w komentarzu, a ja idę na górę, pokażę, bo na górze jest o wiele lepiej. Idziemy na górę. Tu po schodach wchodzimy sobie normalnie, piętrowy, piętrowy pokój, tako na górze. Mamy lekki syf, bo już tu w sumie jesteśmy kilka dni. No ale co, no ale pokażę wam, jak to wygląda, tylko zrobię cięcie. Tak wygląda wyro. Tutaj śpię ja i Dawid. Jest mnóstwo syfu. Po raz pierwszy będąc w hotelu wypakowaliśmy rzeczy do szafy, więc bardzo dobrze. No i co? No i tyle chyba. I tu mamy jeszcze taki piękny widok z balkonu. Pięknie sobie możemy, prawda, obserwować wszystko. Piękne niebo, las, wszystko co trzeba. Patrzcie, kto przyjechał. No i widzowie, siadając sobie właśnie na tym balkonie, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Może będzie więcej takich filmów właśnie z telefonu, co sobie ponagrywam. Jak chcecie, mogę coś takiego porobić. Myślę, że jeszcze jeden taki film tutaj z tego wyjazdu się pojawi właśnie nagrany telefonem, jakiś króciutki, więc obserwujcie. Może jutro wrzucę nawet. No i możecie zostawić łapkę w górę, jak chcecie więcej takich filmów, bo jak wiecie, mam kanał Filip Szczypka, mówiłem, że tam wrócę, więc jak chcecie stamtąd filmy, no to łapka w górę i napiszcie komentarz, a ja może tam właśnie zacznę nagrywać sobie takie vlogi. Miałem już taką myśl, żeby porobić na przykład daily, ale nie mam odwagi jeszcze na to, bo nie mam tyle, nie robię tyle w życiu, żeby pokazać wam coś <laughs> ciekawego na daily filmach na takim kanale, ale z telefonu nawet całkiem dobra jakość i można sobie, prawda, pięknie ponagrywać fajne vlogi. No więc tyle. Dzięki za oglądanie, widzimy się na następnym odcinku. Śmieją się tam.